No to co? Spotkanie jest niedziela, tak? <laughs>
sto dwadzieścia różnica.
Nowe chłopy. A córka jednego z riderów. Przedstaw się. Jak?
Eliza.
Eliza. Ej, Eliska z nami leci. Super. Co my tutaj mamy? Polariska. A, kurczę. Co to za... Co to masz? To jest pięćset siedemdziesiąt, tak? Dobrze widzę? Mhm. Bardzo mnie ciekawi, jak sobie będzie radził. Ale już opony nie pobawisz. <laughs> Trzeba zmienić. Trzeba zmienić, tak. No fajnie, fajnie, fajnie. Będziemy nowe sprzęciochy poznawać. Stary, dobry znajomy Steels. Potwór błotny. Kanamik od Pawła. Erka to je Erka, kopie. <laughs> I też tutaj mamy sześć dwa pięć.
Zgadza się, w longu.
sześć dwa pięć w longu, tak. Wczoraj żeśmy właśnie tak oglądali po topieniu, jak była płukana.
Tak?
<laughs> No.
Moja też ostatnio topienie przeszła.
Tak?
Wiązka elektryczna do wymiany.
A no widzisz, no.
Ale powiem ci, dojechała pod dom, pod domem padła na szczęście.
Tylko ta, co wczoraj żeśmy oglądali akurat u Czako, to miała jeszcze tłumiczek R J W C. I powiem ci, powiedzieli, że robi robotę w porównaniu do tego.
Ale co, na mocy coś dodało?
Lepszy przelot i, i lekko mapę zmienili. No coś tam plus sześć koni z tego, z tego co opowiadali, tak?
Nie wiem, ja na mapę czekam.
No, ale bez hamowni, bez hamowni nie opłaca się robić.
Będę dopiero ściągał dzisiaj komputer. Mówisz?
Tak, nie rób.
Eee, wiesz czemu? Bo namawiałem mnie do tego, żeby odblokować bieg H I L, żebyś mógł jechać pełno.
No. Tak.
Odblokowanie prędkości przy okazji mają, mają w opcji jeszcze odblokowanie przepustnicy jakieś.
No.
Nie wiem, czy to ma coś... No jest tu elektroniczna przepustnica już, więc może coś to może zrobić.
Wejdź sobie najlepiej na forum C F, C, C F.
Właśnie kuźwa, na ci co prowadzą forum, to oni to robią. Więc takie powiem ci, to czytanie na tym forum to nie jest...
No, no. Na razie, ile, to jest twój co, pierwszy kładzik?
To jest pierwszy kładzik, pierwszy kładzik.
Poczekaj, ja, poczekaj, ja sobie tutaj